Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was Adaś i tata Adasia.
Wojtek.
Nagrywamy dzisiaj pierwszy odcinek z serii LEGO Harry Potter. Zaczynamy od LEGO Harry Potter lata jeden do cztery. Rozpoczniemy sobie nową grę.
A tak ogólnie, jak będziecie chcieli jakieś inne gry, to piszcie w komentarzach, jeśli dacie radę.
Już sobie tutaj włączamy. Znaczy my głównie preferujemy gry LEGO, z serii LEGO.
Tak, nie wiem jeszcze jak się... Już mamy tak...
O dobra, zaczyna się filmik, opowiedzmy trochę tutaj o nim coś.
Dobrze, dobrze. Kto nie zna Harry'ego o, filmu, ręka do góry.
Jest cały początek całej powieści o Harrym Potterze.
Kto zna? Kto nie zna, ręka w dół.
Kto to idzie, Adasiu?
To jest Dumbledore, dyrektor szkoły Hogwarts.
Opowiedz może. I profesor McGonagall,
Tak.
która uczy transmutacji, tak?
Tak, transmutacja.
Transmutacji w szkole Hogwarts.
Hogwarts.
A ten pan na motorze, taki z długaśną brodą, jest to Hagrid.
Nasz ukochany Hagrid.
Hagrid, tak, jeden z naszych ulubionych
Tak, ale on tam mówi czasem taki...
śmiesznego języka używa, nie?
Tak.
Tak, on jest gajowym w Hogwarcie.
Tak.
A ten maluszek taki tam zawinięty, to jest właśnie malutki Harry.
Tak, dokładnie. Harry.
Tak, tutaj jest zbliżenie na jego twarz, ma taką widoczną bliznę w kształcie pioruna. Zrobił mu ją...
Albo w kształcie ny.
Może być. Kto mu zrobił ją? Voldemort. To są państwo Dursleyowie, u których wychowywał się Harry, gdy był mały, zanim się jeszcze dowiedział, że w ogóle jest czarodziejem.
Tak.
Oni są mugolami.
A
W świecie czarodziejów mugole to są...
Mugole.
Mugole to są normalni ludzie, którzy nie posiadają darów
Tak. A, a w świecie czarodziei Voldemort y, mówi się na niego.
magicznych.
Sam wiesz kto. Hm.
Tak wszyscy mówią, bo boją się wypowiadać jego imienia.
Tak, boję się, pomyślą, że tam przybędzie.
Tutaj mamy taką w filmiku sytuację nakreśloną, że zaczęły przychodzić do Harry'ego listy z Hogwartu zapraszające go do szkoły magii i czarodziejstwa.
Tak, a ten tutaj yy, widzicie.
Harry wtedy jeszcze nie wiedział, że jest czarodziejem, ale jego wuj Vernon i ciocia Petunia o tym wiedzieli i strasznie nie chcieli, żeby się on o, do, o tym dowiedział, bo uważali, że takie, taka magia to są w ogóle bzdury, co nie?
No, dokładnie.
No i opowiedz, Adaś, co dalej tu się działo, może teraz ty.
Teraz, jak widzicie, zamieszkali na bezludnej wyspie latarni, ale Hagrid sobie przyleciał na motorku i odebrał Harry'ego, wręczył mu list i tak. Teraz pojechali do Londynu.
Teraz będę iść kupować Harry'emu różdżkę.
Najpierw weszli do knajpy, która się nazywa Dziurawy Kocioł.
O tak, o czym też zapomniałem.
Tak, i tutaj teraz już się zaczyna nasza rola. Hagridem jesteś?
Tak.
Dobra, ja jestem Harrym. Na początku Harry nie potrafi nic robić. Znaczy nie potrafi czarować, nie ma żadnych czarów. Za to Hagrid ma swoją czarodziejską parasolkę, którą może używać różnych czarów. Jak tak na fioletowo nam się podświetlają różne, różne przedmioty, to znaczy, że coś tu można z nimi zrobić. Ja tu się będę starał jak najwięcej pieniążków wyłapać, które Hagrid tutaj dla nas załatwia, bo jak zdobędziemy więcej pieniążków, to nam się napełni ten słupek, gdzie uzyskamy
Ja załatwię wszystko! Poleciałem.
tytuł prawdziwego czarodzieja.
O.
O, chyba rykoszetem dostałem od ciebie.
A nie ma za co.
A cóż ty to tam zbudowałeś? Jakiś obraz.
A, obraz. Jak nie lubisz obrazów, to mów. Kto by nie lubił?
Dobra, tutaj coś z filiżaneczkami zrobimy. O, serduszko łapę. Ja chcę serduszko. Ej, no zostaw tą panią, no co ona ci zrobiła?
A, A co, ciebie mam zaraz stuknąć?
Co ona ci zrobiła? Tu możesz jeszcze te krzesełka tam ewentualnie poukładać.
No. Nic! Nic mi nie zrobiła, dlatego ją atakuję.
No, to nieładnie. Myślałem, że, a, ale myślałem, że atakujemy tylko swoich wrogów.
A co? Chcesz, że... No to ciebie atakuję.
Nie jestem twoim wrogiem.
Jesteś.
Ała! Moje pośladki!
Jakie dorwę!
Dobra, dobra, już koniec wygłupów. Teraz tutaj mnie musisz podnieść do góry, co nie?
Hmm. Tak, ale powinien mieć tutaj jeszcze jakiś inny obraz. Bo tutaj jest jeden.
A gdzie on?
Ej, w środku jest herb Gryffindoru. Muszę to uderzyć.
Tam na tym obrazie?
No.
No to spróbuj go gwizdnąć.
Nie da się.
A może gdzieś tutaj jest ten drugi obraz?
No.
Albo z tej strony.
Ja próbowałem.
A próbowałeś te stoliki tutaj roz, rozwalić? Może tam jest.
Nie da się.
Jak nie?
No nie da.
Podejdź bliżej do nich. O. Trójeczką. Ale fikołka zrobił. To nie, tu chyba nie będzie obrazu jednak. Może tam gdzieś u góry.
No, ale może jak wygonimy tego gościa. Albo nie. Ja przecież... Ja przecież nie mam co zrobić.
Dobra, wychodzimy do góry na razie. <clears throat>
Nie. Bo ja może...
Ojej, tańczące kieliszki i krzesła.
Może mi się...
<laughs> O, no i wiecie, jak wyskoczyły nam pieniążki.
<laughs> No widzisz.
Forsa, forsa, forsa. Forsa, forsa.
Durna forsa.
Nie mówimy takich brzydkich słów. A coś z tymi szklaneczkami spróbuj zrobić.
Kasa.
Forsa, forsa, forsa. A tą świeczuszkę tutaj? O! Uhuhu.
Fajerwerki to mi.
I tu jest obraz drugi, widzisz?
O, dzięki.
Okej. I co tu dostaliśmy? O kurczę, jak ja tam się dostanę? Może z tych krzeseł coś trzeba zbudować. Przed te krzesełka. Nie dam rady tam doskoczyć. Spróbuj te krzesła tutaj przerobić różdżką. Może się na jakiś podest przerobią. No. No niestety, ale się nie da. O właśnie, o to chodziło.
O, jednak rampa.
Jest! Czyli to jest Gryffindoru.
Jed... No.
Zdobyliśmy właśnie jedną czwartą herbu Gryffindoru. Symbolem Gryffindoru, czyli domu, domu Gryffindorów. A właśnie, bo mogą niektórzy nie wiedzieć, co to są domy i co to jest Gryffindor. Wytłumacz tutaj.
Tak, no bo są cztery domy w Hogwarcie. Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff i Ravencroft.
Tak.
Gdzie w Slytherinie są same łobuzy.
Tak, a Gryffindor jest to dom, zresztą to za chwilę się okaże, kto będzie tam w nim mieszkał. W każdym razie zdobyliśmy jedną z części jego herbu, którym jest lew. A teraz wydostaliśmy się do przejścia tajnego z dziurawego kotła na ulicę Pokątną. Jest to ulica, którą mogą odwiedzić tylko czarodzieje. Mugolom wstęp wzbroniony. Tu zdaje się coś ciekawego było, z tego co pamiętam. O, mamy teraz część herbu Slytherinu.
Który nie jest fajny.
Slytherin nie do końca. Patrz, Harry umie jeszcze takie fikołki robić, widzisz?
No.
Zrobisz mi tutaj tą miotłę?
Dobra. Co to jest?
Pozamiatamy trochę ulicę.
Dobra.
Proszę!
Ja na to wsiadam!
Ty? A zmieścisz się?
Nie, no.
Ja nie wiem, czy wytrzyma taki ciężar.
Nie wiem, ale spróbuj wejść do beczki.
<laughs> A spróbuję, a spróbujesz ten herb tutaj, który na fioletowo się świeci, coś z nim zrobić?
Bo nie umiem wejść do...
Bo tutaj jakaś flaga wisi, może tam jakieś...
Ale ja już z nią coś zrobiłam.
Nie robiłeś, bo się świeci nadal. Jakbyś...
No i co? Można z nią robić kilka rzeczy.
No nie wiem, może coś tam wyskoczy nam dodatkowego.
Nie, bo ja już...
Nie?
Nie, bo ja już czarowałem.
Dobrze. O, czekaj, czekaj, bo coś nam tutaj, coś się tu włączyło.
Już.
Dobra. O, łapać niebieskiego klocka. Ucieka nam, no.
Ej, no tutaj uczeń jest.
Mam, złapałem, złapałem niebieski klocek. To czekaj, zaraz mnie podsadzisz, zaraz go tam spróbuję uratować.
Tutaj uczeń jest.
Już idę na pomoc, nie lękaj się. Czekaj. No, Hagridzie. Do góry. A, nie tak szybko. No nie, nie przerywaj. <laughs>
No, ja sobie stąd idę. Nie uratuję.
Jest. Uratowaliśmy go? Tak jest.
Tak, ale ja ci.
Uczeń w opałach uratowany. Teraz idziemy dalej. O, jakie nożyce.
Ja chcę iść do sklepu.
Widzicie, wszystko co jest tutaj gdzieś podświetlone na fioletowo, jak się tylko tego dotknie, to wszędzie wyskakują klocki różnorakie, jakieś pieniążki.
Ja chcę.
Tutaj jakbyś mnie podsadził, ja bym sobie tu wyskoczył tam do tego kota czarnego, może bym tam zdobył jakieś... U, tu jakaś, jakaś roślina mnie tu chce, kurczę, złapać za nogę. I mnie chyba złapała, bo widzę, że mi dwa serduszka ubyły.
A co? Chcesz, żeby...
Zbuduj tutaj tą skocznię.
A co? Chcesz, żeby twoje kolejne dwa serduszka ubyły?
Zaraz się tu postaramy jakieś serduszko zdobyć. O, skaczemy.
Chyba.
O, zdobyliśmy. Fioletowe klocki mają najwięcej punktów. Wziąłeś pająka?
No, no.
Stąd? Tu masz go. O, tu mamy taki kocioł. Nad tym kotłem tam wirują różne przedmioty, które musimy zdobyć. Żeby go tam wrzucić, to coś tam nam się uda wyczarować.
A jeszcze.
Wrzucisz?
Tak.
Dzięki.
Będzie bum bum! Zakryć uszy!
Chować się! Uuu.
Wielkie bum bum, wielkie bum bum. Nie, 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 nic nie.
Jacyś czarodzieje nam się tutaj krążą dookoła.
O, zdobyłam niebieską monetę.
O, widzisz, ja też umiem. Harry też umie różne rzeczy rozwalać. Patrzcie, jak fajnie. Fikołka musi zrobić. Z, z jej z grzywki, wierzę, z byka.
Eee, tak, ale ja...
Wchodzimy? Tutaj się misja zaczyna, nie?
Tak, ale ja chcę...
No to, no to już.
Eee, o, dzięki, dzięki, że mi możesz dać moją prywatność.
No, nie ma sprawy. Ja muszę poczekać na Adasia, bo musiał na chwilę wyjść. Spróbuję tu jeszcze coś Harrym roz, roz, rozdrapać. <clears throat> Tutaj mamy na, na ulicy Pokątnej Harry musi się zaopatrzyć we wszystkie niezbędne mu do nauki przedmioty, które musi kupić w różnych sklepach. Za niedługo tutaj będziemy odwiedzać sklep pana Ollivandera, ale najpierw jeszcze skoczymy do banku Gringotta po trochę pieniążków.
Siema, ziomki.
Dobra.
Witam was, Maciej. Nie żartuję, to Adaś.
Nie, Maciusia tutaj nie ma. Może w następnym odcinku z nami wystąpi Maciuś.
No. A tak w ogóle ma... Yy, teraz chcę wam opowiedzieć o moim bracie Maciuś, który ma cztery lata, oczywiście ja mam siedem, a to jest rok dwa tysiące szesnasty czy dwa tysiące piętnasty, nie wiem.
dwa tysiące piętnasty jeszcze jest.
No dobra.
A ile ja mam, to nie mów lepiej.
Nie wiem, ile ty masz, trzydzieści coś tam.
To dobrze. Dobra, nie ma, nieważne. <laughs> Dobra, poukładajmy te książeczki. Zobaczymy, co się tu stanie.
Albo nie, podniosę siebie.
Dlaczego nie? Ale nie dasz rady.
No tak, te książki są za mało silne, upadnę przy pierwszym.
Poza tym Hagrid jest bardzo dużym gajowym.
Nie, chyba grubym.
<laughs> Bardzo silny, jest bardzo wysoki. Jesteśmy teraz w banku Gringotta. Tutaj widzimy, jak ciężko pracują gobliny. One się zajmują całą bankowością w świecie czarodziejów. Przyszliśmy tutaj, ponieważ Hagrid powiedział Harry'emu, że jego rodzice, zanim zginęli, zostawili mu całkiem sporą fortunę właśnie w banku Gringotta i przyjdą teraz ją odebrać. Tu coś mamy do zbudowania. Adusiu.
Fioletowa.
Ale czekaj, tu... O, widzisz. O, gryząca walizka, uciekać, bo nam poobgryza paznokcie u nóg. Co tam budujesz?
Nie wiem.
A tu jeszcze coś można z tą pochodnią zrobić, widzisz? Świeci się.
Ale chodź. Będzie kasa.
Już idę. Ej, no przytrzymaj mnie trochę u góry. Nie rób tak.
No.
Ej.
<laughs> Dobra, już nie zrobię.
Nie rób tak.
A.
Ej, żebyśmy zdążyli jak najwięcej przejść. <clears throat>
A ja chciałem...
Co z tą pochodnią się tu robi?
A to.
Już? Dobra. Teraz trzeba tutaj porozmawiać z tym oto goblinem.
Ty nie, nie rozmawiaj, no bo ja tu robię różne rzeczy.
No to chodź tutaj szybko.
I muszę iść do kibelka tak w ogóle. A już. A nie.
Harry.
Hej. Hello, hello.
Hagrid tutaj.
Hello, no. Dobra.
<clears throat> Tu zajęty czymś strasznie ten goblin.
To.
Chyba jaki Harry malutki jest dla Hagrida.
<laughs> A jak ten goblin.
Wolę brzyda.
Tak.
O, mamy klucze od skrytki. <clears throat>
To nie są klucze od skrytki, to Harry Potter.
Znaczy klucze Harry'ego Pottera od skrytki.
Klucze.
Parek <laughs> narysował obrazek.
Hmm. Fajny, ładnie rysuje.
Eee, dobra, ty nadal idziesz Hagridem, więc ja teraz muszę iść panem Goblinem.
Nie, nie, nie teraz. Nie, chodź na chwilę ze mną.
Ja mam iść z tobą?
Mm, tak.
Gdzie?
Gdzieś.
No to idę.
Będziesz mi potrzebny. Chodź, chodź, chodź tu, chodź, chodź.
No.
No chodź.
Wychodzimy?
Tak.
No.
O nie.
O, zmienił się z powrotem w Harry'ego, no widzisz.
A kur...
No gdzie my go teraz mamy szukać? O, jest. To czy zmieniasz się w niego, czy ja mam się w niego zmienić?
Nie.
No to ja się zmieniam w Hagrida. Teraz ja jestem Hagridem!
O nie! Oszu... Co to? Oszukałeś mnie!
Nie, ja też chcę być Hagridem.
Hmm.
Dasz radę otworzyć ten?
Ten kufer nie. Dlaczego?
Patrz, kurczące się fotele.
O, ja tu wsiadam.
Wchodzimy?
Nie. Nie, bo ja. Bo ja muszę gdzieś iść.
No nie, no musimy szybko misję zrobić, panie kolego.
Wrum, wrum, wrum.
Ała! Przejechałeś po mnie!
Jeszcze będę.
Mam nadzieję, że masz wykupione ubezpieczenie. Zaraz wybuchnie. Ej, Hagrid. Nic ci nie jest? Wstawaj no. Hagrid! Wstawaj!
Nie mogę.
No przejechałeś go. O, dobra, ocknął się. Stracił przytomność na chwilę.
Ej, co jest?
Czekaj, bo Harry tu, Hagrid tu musi coś chyba roz, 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 rozwalić? Chyba nie.
I co ty, co zrobiłaś z moim wozikiem? Gdzie jest mój wozik? Gdzie jest mój wozik?
Czekaj, bo tu teraz ten obraz nam się pokazał.
Wozik! Gdzie jest mój wóz?
No, musisz teraz tutaj ty przyjść.
No i zniszczyłem mi wóz. No to czym teraz ja będę jeździł do domu?
Sam sobie go zniszczyłeś. Wchodzimy.
Aju, chodź ze mną.
Teraz przejeżdżamy. Tak będzie taka szybka, piorunująca przejażdżka.
Ale szybko.
Fajna frajda, nie?
Tak, chciałem. Kto by chciał kiedyś tam pojechać? Piszcie w komentarzach.
Ja tutaj pozapalam.
Hajsik! Chodź, hajsik, chodź, hajsik. Dlaczego ja muszę być tym głupim, małym ludkiem?
No to jak nie chcesz nim być, to ja mogę nim być. Czekaj, bo tu coś, coś ty...
Tak. No to bądź nim, bo jest głupi.
Hagrid użyje. Ej, no nie mów tak, że ktoś jest głupi. Jest nam potrzebny, bo nam musi otworzyć skrytki.
Tak. Ale...
Wskakuj tutaj na ten stolik, to cię podniosę do góry po pieniążki.
A!
Patrzę, tam jest fioletowy ten.
Pieniążki, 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 pieniążki.
No. Ale wstaw sobie traf na ten stolik. Jest. O, mamy prawdziwego, mamy prawdziwego czarodzieja.
A co mnie bijesz?
<laughs> To nam się schowało. Teraz proszę otwierać nam tutaj drzwi.
Nie bij mnie.
Nie biję cię, tylko cię szturcham, żebyś nie wydawał dziwnych odgłosów. A nie, nie dokończyłeś otwierać tego. Jeszcze musisz.
Dokończyłem.
No, nie otwarło się do końca, widzisz?
Już. Hajsik, hajsik.
I teraz tu jest, są pieniążki Hagrida. Hagrid sobie trochę weźmie pieniążków, bo musi sobie pokupić książki, musi kupić nową różdżkę.
Jaki Hagrid?
Znaczy, przepraszam, Harry. O, wpadli na imprezkę.
A cóż to takiego?
My wiemy, co to jest, tylko no nie powiemy.
Ale nie powiemy. W następnych odcinkach może się to wyjaśni.
Tak, w następnych odcinkach.
To o, idziemy teraz do Ollivandera.
Ale najpierw musimy...
Co musimy?
Eee, idź.
Idziemy tu różdżkę kupić sobie.
Mm. No i
Harry wybiera różdżkę. Ta nie bardzo. Ta chyba też nie. Uh! Nie, ta też nie. Hmm.
on chyba cały sklep zdewastuje.
O, ta musi spodobała. Zostaw tą koszulkę. O, a tu Hagrid sporządził prezent dla Harry'ego w postaci papugi, która miała na imię. Jak miała na imię?
Hedwiga!
Hedwiga.
Fajnie. A ta sowa to jest puchacz?
Ukończyliśmy poziom, tak więc na razie ten odcinek zakończymy.
Yy, ale za chwilę robimy nowy odcinek.
Zrobimy drugi odcinek za niedługo.
Zaraz. Nie za niedługo, zaraz.
<laughs> No zobaczymy. Także na razie dziękujemy.
Tak.
Do zobaczenia następnym, znaczy do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.
Jak? Komentujcie, oceniajcie, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!
Tak. Subskrybujcie, zapomniałem powiedzieć.
Tak, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
No to żegna was Adek i jego tata. Trzymajcie się. Do następnego razu. Hej, yo, strzałeczka. Tak?
Tak.
No, nara.